Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 14 dzień grudnia. Kościół proponuje na fragment Ewangelii Mateusza, 11 rozdział, wersety od 11 do 15. Jezus powiedział do tłumów: zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. A jeśli chcecie uznać, to on jest Eliaszem, który ma przyjść. Kto ma uszy, niechaj słucha. Moi drodzy, w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii Jezus bardzo pochwala Jana Chrzciciela. W krótkich słowach, ale konkretnie mówi, jaka jest misja Jana Chrzciciela. To on jest Eliaszem, który ma przyjść, aby przygotować drogę Mesjaszowi. I rzeczywiście Jan wypełnił to swoje zadanie. To on szedł przed Jezusem, aby nawracać Izraelitów do ich Boga, aby ich upominać i zachęcać do przemiany życia. I w wielu przypadkach to mu się udało. Jan Chrzciciel jest już zapowiedzią tego, że dzieją się rzeczy, które prorocy przepowiadali. I w przypadku Jezusa wszystko się wypełniło. Wszystko się wypełniło to, co zostało zapowiedziane przez wieki, przed Jego przyjściem, o Jego narodzinach, o Jego śmierci, o tym, że przyszedł i głosił właśnie Słowo Boże. I moi drodzy, warto byłoby, abyśmy uświadamiali sobie, że wszystko się wypełnia, że wszystko, co było zapowiedziane, wypełniło się. I teraz żyjemy w czasach, kiedy oczekujemy powtórnego przyjścia Chrystusa. Czekamy na ten moment, kiedy Jezus przyjdzie. Śpiewamy także w tych adwentowych pieśniach bardzo często Maranata, przyjdź Jezu Panie. Chcemy, aby Jezus przyszedł. Chcemy przygotować się, ale też, moi drodzy, każdy z nas może być takim Janem Chrzcicielem w swoim otoczeniu. Może być tym, który będzie zachęcał innych do przemiany swojego życia, który będzie zachęcał innych do tego, by prostował swoje ścieżki przed przychodzącym Panem. Może być tym, który swoim świadectwem naprawdę bardzo wiele uczyni dla przemiany życia innych ludzi.
Ludzie tego naprawdę potrzebują. Dzisiejszy świat jest bardzo pogubiony. Skupiamy się bardzo często na rzeczach, które są doczesne, zapominając o tym, co wieczne, i zapominamy o tym, że Jezus kiedyś powtórnie przyjdzie. Wielu z nas przypomina sobie o tym, czasami nawet często, ale niestety jest wielu wśród nas takich, którzy po prostu o tym nawet nie myślą. Bardzo gdzieś tam ignorują tę kwestię powtórnego przyjścia Pana Jezusa i odkładają myślenie o tym na bliżej nieokreśloną przyszłość. Natomiast my możemy być właśnie takimi Janami Chrzcicielami w naszych otoczeniach, świadkami nadchodzącego Pana. Bądźmy świadkami miłości Bożej, bądźmy świadkami Jezusa we wszystkich okolicznościach naszego życia. Bądźmy tymi, którzy starają się naprawdę bardzo konkretnie wskazywać, że Pan nadchodzi. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że dajesz nam dzisiaj przykład Jana Chrzciciela, prawdziwego Eliasza, który przyszedł przed Tobą, aby przygotować Twoje ścieżki. Dziękujemy Ci, Panie, że zachęcasz nas do tego, byśmy zmieniali nasze życie, byśmy odwracali się od naszych grzechów i skupiali się na Tobie i na Twoim powtórnym przyjściu. Chcemy, Panie, być także świadkami wobec innych ludzi, tak często pogubionych, tak często nie myślących o Tobie, tak często zapominających o tym, że kiedyś przyjdziesz powtórnie. Daj nam, Panie, tę łaskę. Modlę się także, Panie, za tych, którzy potrzebują usłyszeć o Tobie, o tym, że przyjdziesz powtórnie. Daj nam, Panie, tę łaskę, abyśmy potrafili wskazywać na Ciebie jako na tego, który miłością pragnie przemieniać ludzkie życie i który kiedyś powróci. Spraw, Panie, abyśmy jak najwięcej osób potrafili zwrócić ku Tobie, zwrócić ich uwagę na Twoje przyjście i na Twoją miłość. Amen. Dziękuję Wam, moi drodzy, bardzo serdecznie za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.